Ale gorąco w tym samochodzie, naprawdę. Pobudka! W ogóle swoją drogą zapomniałam, że wszystko powinnam nagrywać w poziomie. I jak ja to posklejam, nie wiem. Zaraz będzie tak, że w ogóle dopiero teraz zacznę vloga tym wszystkim. Właśnie wyszłam z solarium i powiem wam, że jestem tak zgrzana, że masakra. Cieszę się, że dzisiaj jeszcze poszłam na solarium, bo mówię, jutro będę miała tatuaż i przez najbliższy tydzień na pewno, czy 2 tygodnie nie pójdę na solkę. A już naprawdę widzę, że jestem fajnie opalona. Teraz jedziemy do Rossmanna. Z Rossmanna potrzebuję na pewno sobie kupić paski wybielające i nigdy w życiu tego nie robiłam, więc jestem bardzo ciekawa w ogóle tego, jak mi to wyjdzie. Wczoraj robiłam sobie wybielanie zębów sodą oczyszczoną i cytryną. Czy mi coś dało? Nie wiem. <laughs> Chyba nie, ale było to mega nieprzyjemne w smaku, dlatego odchodzę od tego i spróbuję przynajmniej czasem sobie robić takie paski. I potrzebuję kosmetyków, których zazwyczaj sobie używam. Zabieram Was i go to the shopping. Zawsze jak go biorę na zakupy, to ludzie się nagle do mnie uśmiechają. Nagle. Szczerze nie miałam pojęcia, że paski wybielające są tak drogie i biorę coś takiego. Zobaczymy, czy to coś pomoże, a teraz będziemy brać puder. Szybki haul zakupowy. Co? Kupiłam jakiś booster do <laughs> wybielania zębów. Czy mi to pomoże? Nie wiem. Ja też nie mam na tyle żółtych, żebym ja nie wiadomo, co chciała z tymi zębami zrobić. No ale jednak zobaczymy. Jeszcze nawet nie mam pojęcia dokładnie, jak to się używa, ale sprawdzam. Podoba się? Chyba się podoba. Eveline korektor, kamuflaż zajebisty, kol, numerek 01 i do tego mamy z Max Factora i podkład miałam kupić. Dobra, jeszcze troszeczkę mam. Najwyżej jeszcze raz przyjedziemy, nie chce mi się już wychodzić, bo będę musiała Bogusia ze sobą targać. Ale co, mamy tutaj Max Factory Cream Puff i to jest numer 50 naturalny. Zbieramy się, mam ochotę na chipsy w ogóle. Ja uwielbiam chipsy. To jest tak, że ja kupię te chipsy, zjem sobie parę i ja je odłożę, bo mam po prostu ochotę przynajmniej troszeczkę sobie je dziabnąć i coś do picia. Może sobie weźmiemy jakiś aloesik czy coś, nie? Bogdan? Dobra, siadamy. No, siadaj. Bo mama jedzie. Pyciu, pakuj się. Pakuj się, bo jedziemy. Pakuj się. Właśnie to jest to. Człowiek wyjdzie na chwilę z domu i już wydaje pieniądze. W ogóle wzięłam nie te chipsy, śmietanka z solą. W życiu od wiejskich ziemniaczków tego nie próbowałam, więc będziemy robić taste check. Wiem, że nie powinnam, ale mój Boguś po prostu uwielbia chipsy. Próbujemy tego. Co tutaj jest?
Szczerze, bardzo podobne do lejsów. Naprawdę są spoko, powiem Wam szczerze. No, nie ma tragedii. Chcesz, Bogu, spróbować? Bogu zobaczyć, czy są dobre. Oj, mu nie podeszły chyba. A nie, jednak. Jestem już w domku, nalałam sobie kolki, Bogusia wypuściłam na dwór. I co? Powiem Wam szczerze, że teraz konkretnych żadnych planów nie mam. Myślę, że włączę sobie może coś na Netflixie, jakiegoś TikToka sobie pooglądam. I to tyle. Jutro muszę już o 8 być w pracy, zazwyczaj mam 9. Ale ze względu na to, że na 10:30 mam tatuaż, więc pojadę sobie do pracy, popracuję sobie z 2 godzinki, później pojadę na tatuaż i jeszcze później mam zamiar wrócić do tej pracy. Jakie są plany typowo na jutro, oprócz tego tatuażu? Nie mam pojęcia, ale taki mam poranek. Dzień dobry, właśnie się maluję. Jest godzina lekko po 7. Powiem Wam, że co, lekko się stresuję dzisiejszym tatuażem, ze względu na to, że totalnie nie mam pojęcia, czy na pewno zrobię taki, jakbym chciała, czyli on będzie gdzieś tutaj na cały bok szyi. Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, co mi powie tatuator, a raczej jestem osobą, która jest bardzo podatna na osoby, którym ufa i do nich idzie, bo się na tym po prostu znają. Więc zobaczymy, co on mi powie, ale no bardzo jestem ciekawa. Zjadam sobie już śniadanko, wypijam sobie herbatkę i kończę się malować. Jeszcze mi zostały włoski do zrobienia, przykleimy rzęski, damy troszeczkę rozświetlacza. Wczoraj kupiłam boster wybielający zęby. W życiu takiego czegoś nie używałam. Ogólnie okazało się, że mogę to zastąpić pas, żeby zamienić pasę do zębów tym bosterem. I wczoraj nie umyłam zęby, zaraz sobie też jeszcze umyjemy i mam wrażenie, że rzeczywiście są czystsze, tylko jest jeden problem, że nie wiem, czy to jest zależność tego, że bardzo mocno szorowałam te zęby, czy tego produktu, że strasznie mi poroniło dziąsła. Jak macie o tym jakieś pojęcie, możecie mi dać znać.
Powiem Wam, że ostatnio tak dobrze śpię, tylko głowę położę i już mi nie ma. Ostatnio na Sheinie pozamawiałam tyle rzęs i powiem Wam, że ja nie wiem, gdzie one są, naprawdę. Ja mam wrażenie, że ja ostatnio wszystko gubię. I jadę sobie na tych, tylko miałam całe opakowanie tych rzęs. I gdzie one są? Nie wiem. Jestem ogarnięta, właśnie jedziemy do pracy. Byłam jeszcze w Żabce, kupiłam sobie Oshee i wypłaciłam pieniążki. Powiem Wam, że ta rzęsa coś dzisiaj nie siedzi, coś jest źle przyklejona. Dobrze, że wzięłam ze sobą klej. Wcześniej się czułam troszeczkę taka, wiecie, bez mocy, tak teraz dopiero ją dostaję. Może to właśnie przez to, że też jest taka pogoda słaba. No zobaczymy, jak ten dzień dzisiaj będzie. Mam nadzieję, że dobrze i że będzie wszystko, nie wiem co. Nie miałam pojęcia, co ubrać. Końcowo mam spodnie rozszerzane, czarną zwykłą bluzkę, marynarkę i wzięłam sobie skórę, gdyby było mi za chłodno. Miałam ochotę totalnie dzisiaj na te spodnie, ale przez to, że nie mogłam nic znaleźć w swojej szafie, to mówię trudno. Trudno, biorę to, co mam. Właśnie pakuję Wasze zamówienia. Kawkę też już mam zrobioną. I co ja mogę jeszcze powiedzieć? W ogóle bardzo się cieszę, bo mam okazję pakować paczkę jednej z dziewczyn, która zamówiła z moim kodem, więc mam nadzieję, że będzie Ci się podobać. No i co? Pakuję i zaraz ta paczuszka leci do Ciebie. Z tego całego stresu nie mogę się wysłowić. 10 minut wcześniej przyjechałam, więc jeszcze sobie siedzę, czekam. Zaraz będę wchodzić, no i co? Życzcie mi powodzenia. Hello. Już sobie właśnie czekam. Kalkę mamy odbitą, zaakceptowane będziemy robić. Jestem już w pracy ponownie i to jest moja nowa dziarka. Jeśli chodzi o ból, powiem Wam, że szyja naprawdę spoko. Tu miałam robione wcześniej siódemki i też było ok. No jednak żebra są najgorsze i bo zresztą tutaj mam taki bardzo duży pistolet, więc tam było dużo roboty przy nim, ale tutaj naprawdę spoko. Bardzo się stresowałam tym, jak to wyjdzie, czy będę zadowolona, czy nie będzie to wyglądało za wulgarnie, ale uważam, że naprawdę jest ładny. Jest rzeczywiście duży, ale nie wygląda jakoś za bardzo. Zresztą jak widzicie sobie tutaj na prosto, to nawet nie widać tego tatuażu. Plus jak sobie będę chciała włoski dać, wiecie, normalnie rozpuszczone, to też tego widać nie będzie, więc jestem bardzo zadowolona. I co?
Dziękuję, pracownia Żak. Jestem już w domu, obiadek zjedzony i tak sobie teraz właśnie siadłam, <laughs> nagrałam TikToka i mam w planach umyć Bogusia. To jest jakaś masakra, po prostu ściągnijmy to. Wiem, będę wyglądać jak debil. I know. Ale co, chcę właśnie Bogusia wykąpać, chciałam iść z rodzicami na spacer, ale stwierdziłam, że dopiero wróciłam z roboty, więc nie chce mi się. Już prawie jest koło godziny 17. Więc kąpiemy, może później się przejdę do zoologicznego, bo potrzebuję mu kupić łapki takie do gryzienia kurze. I w sumie to tyle, co mam dzisiaj, słuchajcie, w planach. Chcę się położyć, serial i po prostu nic nie robić.
Wake up! Rozumiesz to, że mamy wake up? Pacio, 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 mamy słodny pasek.
Chyba nie jest za bardzo zadowolony tym, co zaraz będzie musiał przeżyć. <laughs> Papa. Super. Co ten piesek robi? Co ten piesek wyprawia tutaj? Jaki puszysty niedźwiadek. Proszę. Jesteś wolny. Możesz iść. Proszę. Już. I to tak strasznie było? Nie było chyba tak strasznie, co?
W tym dziwnym wydaniu kończę tego vloga. W ogóle jestem ciekawa, czy sklejając to wszystko, cokolwiek mi wyjdzie. Mam nadzieję, że tak i że będę tutaj dla Was częściej. Więc co, słyszymy się. Dziękuję ślicznie, że byliście tutaj ze mną i buziaki.